No heja, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku Factorio. Dzisiaj docelowym problemem do rozwiązania jest energia, której zaczyna mi brakować z tej produkcji parowej. Dosyć trudno się to powiększa, jak również wykorzystuje to mnóstwo węgla, którego nie za bardzo mamy skąd brać, to po pierwsze, bo się ruda główna w bazie kończy. Po drugie, w sumie z tego co patrzę, połowa tej rudy i tak zastawiona jest jakimiś piecami i innymi rzeczami. Więc tak, kolejna rzecz to będzie kilkukrotne przebudowywanie tej fabryki, tak żeby usprawnić różne rzeczy. To już robiliśmy parę razy, ale no właśnie. Będziemy chcieli poprzenosić na przykład laboratoria, jak również kilka innych rzeczy, ale tym zajmiemy się później. W sumie zaczniemy od rozbudowy bazy. Zajmiemy róg na północnym wschodzie. Dzięki temu zyskamy sporo miejsca akurat tam, gdzie nam się kończyło. A kolejna zaleta jest taka, że będziemy mogli taśmociąg z amunicją zabrać praktycznie ze środka bazy i przesunąć go również na lepsze miejsce, jakie znajduje się tuż koło muru. Następnie usprawnimy nasze miejsce wydobywania węgla i tworzenia płytek żelaznych. Produkcję płytek żelaznych przesuniemy sobie gdzie indziej, dzięki czemu będziemy mogli wydobywać więcej węgla, bo jak na razie tego węgla zaczyna brakować w piecach tworzących parę, przez co zaczyna brakować energii i cała baza spowalnia. Po zabraniu tego wszystkiego jestem w stanie dodać praktycznie drugie tyle wydobycia węgla, co było wcześniej, co zresztą bardzo się przyda. Węgiel poza piecami parowymi idzie również do tworzenia tam chyba kwasu siarkowego, czy czegoś tam chemicznie, już nie pamiętam dokładnie czego. Jak również do produkcji granatów i do przetapiania płytek miedzianych. Więc do tego wszystkiego będzie w tym momencie dostarczany. Natomiast chcemy dostarczać szybciej węgiel z wydobycia do elektrowni, więc przestawiamy taśmociąg. Przy okazji robimy go szybszym taśmociągiem, a ten stary zabieramy. Dzięki temu, jak będę chciał przynajmniej tymczasowo troszeczkę poprawić pracę tej elektrowni, to będę mógł się za to zabrać, dopóki jeszcze nie zbudujemy czegoś lepszego. Będzie też trzeba produkcję kamiennych bloków wkrótce przebudować, gdyż po pierwsze ruda kamienia się kończy, a po drugie piece nieelektryczne potrzebują węgla, którego już tam nie dostarczamy. I tak oto teraz stawiamy tutaj piece elektryczne i wszystko przynajmniej teraz będzie działało dosyć sprawnie. Dostawiamy dodatkowe piece w miejscu przetapiania żelaznych płytek. Całe dziewięć dodatkowych pieców. Sztabki żelazne podłączamy do tego samego miejsca, do którego szły wcześniej. Tym razem omijając pole wydobycia węgla, zamiast przechodząc prosto przez nie i zajmując połowę jego miejsca.
Następnie robimy znowu produkcję stali. I jest to produkcja stali prowadząca jedynie do produkcji amunicji, gdyż produkcją wszystkich komponentów do mojego użytku, a nie do jakiegoś tam przerabiania na amunicję, czy na technologię, czy coś innego, będę musiał zająć się w następnym odcinku. Jako że nagranie do tego odcinka ma dziewięć i pół godziny, to po pierwsze, a po drugie było milion różnych rzeczy do zrobienia, przede wszystkim ta energia. Jeżeli nie zwiększyłbym produkcji energii, to nie mógłbym tak naprawdę się tym zająć, bo po prostu cała fabryka zwolniłaby produkcję wszystkiego i to byłoby bez sensu. Teraz czas na przesunięcie laboratorium, które było tuż y, koło naszej fabryki, co oznaczało, że jeśli bym chciał ją powiększyć właśnie w stronę laboratorium, to nie mogłem. Jak również powiększanie laboratorium po- spowodowało, że było one trochę krzywe i paskudne. Natomiast teraz zrobimy je nawet trochę większym, mianowicie będzie siedem na siedem, czyli czterdzieści dziewięć laboratoriów. To będzie dosyć łatwe do powiększenia i dzięki temu będzie można też znacząco przesunąć taśmociągi z technologią. Ze strony południowej będziemy przyprowadzali technologię czarną i czerwoną, natomiast z zachodniej będzie technologia niebieska i zielona. Później do tego dojdzie jeszcze fioletowa, żółta i ewentualnie biała, chociaż nie jestem pewien, czy biała technologia tak naprawdę coś robi, bo teoretycznie zdobywa się ją już po cudzysłów końcu gry, czyli wysłaniu satelity, a to nie jest przypadkiem cel całego Factorio? No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale i tak, y, będzie z łatwością można tutaj tą technologię dorzucać. Nie będzie z tym żadnego problemu. Powiększamy troszeczkę elektrownię węglowo-parową. Jest to rozwiązanie niestety bardzo tymczasowe. Dla relaksu postanowiłem znowu postrzelać sobie do robali, tym razem wykorzystując wieżyczki, żeby przynajmniej strzelały do tych patałachów za mnie przez chwilę. Niestety moje metody stają się coraz bardziej nieskuteczne, więc już wkrótce będziemy musieli zainwestować w rzeczy znacznie potężniejsze. Tymczasem jednak po zniszczeniu tych rojów możemy zacząć budować posterunek wokół rudy uranu, jak również zbudujemy tory prowadzące do bazy. Tymczasem w technologii opracowujemy na początku reaktor uranowy, a później działa laserowe. Tutaj niestety pojawia się problem, mianowicie w bazie nie ma miejsca, gdzie miałbym ten uran wyładowywać, więc musi nastąpić gigantyczna ekspansja bazy. Ktoś już to proponował w komentarzach, ale tak, będziemy ciągnąć mur na południe aż do wody. Sieć kolejowa dostarczająca uran będzie działała w ten sam sposób co ta z żelazem. Mianowicie w tym samym momencie na torach będą dwa pociągi. Jeden będzie w tym samym czasie wyładowywał uran, natomiast drugi będzie załadowywał ten uran w posterunku. Co oznacza, że na przystanku Wyładowywującym uran zawsze będzie pociąg i jeżeli on tylko odjedzie, natychmiast na stację wjeżdża drugi i praktycznie jest zachowana ciągłość wydobycia między jednym miejscem a drugim. Nieważne jak daleko by nie były. Znaczy jakby były dużo dalej, to dałoby się trzy pociągi i w sumie wyszłoby na to samo. Albo może nawet cztery. Dwa na przystankach, dwa w tym samym czasie w trasie. Jeszcze nie używam działek laserowych, ale już niedługo będę musiał się zająć tym i ewentualnie może spróbować miotaczy ognia. Zobaczymy, jak fajnie będzie to działało. Ale myślę, że wojaczce to spokojnie można by było poświęcić cały odcinek. Natomiast teraz, jak mamy mury już zbudowane, możemy stworzyć stację uranu. Żeby wydobywać uran, musimy do wierteł doprowadzić kwas siarkowy, więc w naszej bazie rozpoczniemy produkcję znacznie większej ilości kwasu siarkowego, który produkuje się w bardzo prosty sposób. Potrzebna do niego jest chyba płytka żelaza, siarka i woda. Robimy masywną ilość rurociągu i przeprowadzamy go aż do posterunku. Ta, niby mógłbym zrobić specjalny wagon w pociągu do tankowania kwasu siarkowego i transportowania go do posterunku, ale wolałem zrobić to jednak rurociągiem do i dodać kilka pomp po drodze, żeby ciśnienie zostawało duże. Teraz tworzymy przystanek wyładowujący uran, dostarczamy taśmociąg, który będzie na bieżąco do pociągu węgiel dostarczał. Jak również w posterunku ustawiamy wreszcie i włączamy wydobycie uranu. I tak oto mamy działającą maszynę dostarczającą nam uran. Jednak to dopiero początek, bo z takiego samego uranu na razie zrobić nic nie możemy. Czy z samego niego nie możemy nic zrobić, będzie trzeba go przetwarzać. Wirówki, które z surowego uranu oddzielają jego dwa potrzebne nam izotopy, są bardzo drogie, w tym również potrzebują betonu, czyli czegoś, czego do teraz nie produkowałem, więc czas się tym zająć. Zrobimy sobie linię montażową właśnie betonu i będę go teraz używał bardzo dużo. Jak na razie do połowy tego odcinka nasza baza była to całkowicie pozbawiona betonu. Natomiast w tym momencie pod wszystkimi maszynami i taśmociągami będę tego betonu stawiał mnóstwo. Dzięki niemu szybciej się chodzi i w sumie ładniej mapa wygląda, więc jak najbardziej mi to pasuje. Teraz, gdy produkujemy beton, jesteśmy w stanie wytworzyć wirówki. Z tego co pamiętam, zrobiłem ich w tym momencie osiem. Dostarczamy im surowy uran i przetwarzamy go na dwa izotopy. dwieście trzydzieści pięć i dwieście trzydzieści osiem. Z czego co jednego z nich wychodzi mniej więcej dziewięćdziesiąt chyba osiem procent, a drugiego dwa procent, albo jeszcze gorzej, albo jeden Coś takiego. W tym momencie ataki robali zaczynają się robić coraz groźniejsze. Przy wschodnim murze mojej bazy muszę dostawiać drugą wieżyczkę koło pierwszej zwykle, gdyż one stają się coraz bardziej uszkodzone. Te robale niemalże je niszczą, a nie chcę tam co chwila latać i naprawiać. I jako że mnie nieźle wkurzyły, jadę znowu sobie do nich postrzelać. W tym momencie niszczenie całych gniazd robi się już trochę rutyną, gdyż okazuje się, że na mapie jest ich po prostu mnóstwo. Tym bardziej, że jak się tworzy nowe posterunki do wydobycia, to one zaczynają swoje zanieczyszczenia produkować i one wtedy docierają znacznie dalej, więc robale, które wcześniej miały cię totalnie w dupie, teraz nagle zaczynają atakować. Następnym krokiem energii uranowej jest wytworzenie z niego paliwa, do którego trzeba oddzielnie specjalnie dorzucić i jeden, i drugi izotop w ilości dziewiętnastu do jednego, jak również trzeba tu dostarczyć żelazne płytki, co na szczęście problemem żadnym nie jest. I w tym momencie pierwsze paliwo uranowe zostało stworzone. Teraz wystarczy tylko ustawić reaktor jądrowy i żeby z niego produkować energię, będziemy chcieli ciepłowodem dostarczyć ciepło wytworzone przez reaktor do specjalnych piecy, które tam ciepło oddają wodzie, wytwarzają bardzo dużą ilość pary, a parę przesuniemy tym razem już nie do zwykłych silników parowych, jednak do znacznie większych i bardziej zaawansowanych turbin parowych, które są w stanie na jedną wytworzyć znacznie więcej energii. I jak dotąd nasza sieć tworzyła coś koło dwudziestu pięciu czy dwudziestu kilku megawatów energii, natomiast sam jeden reaktor potrafi wytworzyć jej czterdzieści megawatów, czyli już będziemy mieli dużo więcej energii. Plus, jeżeli stawia się je tuż koło siebie, to bonus do produkcji ciepła jest większy, dzięki czemu można jeszcze więcej energii produkować. Tylko warto uważać, jeżeli taki reaktor zostanie uszkodzony przez coś, no to eksploduje i zapewne rozwali wam pół bazy, a przynajmniej połowę tego, co jest w zasięgu niedalekim, można powiedzieć, do eksplozji, bo jest to eksplozja gigantyczna. Jednak porównywalna do atomówki, która zresztą chyba w Factorio również się znajduje. Ja zrobiłem ten reaktor dosyć blisko muru, no bo w sumie lepiej tam niż w środku bazy. Jeżeli mi eksploduje, to zniszczy pewnie tylko pociąg, kawałek muru, wirówki i samego siebie i produkcję energii. A jakbym go umieścił w środku bazy, to jeszcze by mi produkcję jakiejś tam miedzi i żelaza rozwalił przy okazji, betonu i wszystkiego innego, więc jest to na razie niezła lokacja. Przy okazji jeszcze ten mur wzmocnimy, pogrubimy i dodamy działa laserowe, dzięki czemu Nie będzie aż takiego dużego problemu wtedy i raczej nic się tam nie przebije i go nie uszkodzi. Ja z początku obawiałem się, że jeżeli temperatura osiągnie maksa w reaktorze, to on również sam z siebie wybuchnie, ale to bardziej moje przyzwyczajenie z RimWorlda i Rimatomics. Jednak tutaj tak nie ma i on tą pełną temperaturę może po prostu trzymać, ile sobie tam chce. Nadszedł czas. Dorzucamy podajnik paliwa uranowego do reaktora i bang! Mamy produkcję energii. Teraz tylko wystarczy poczekać, aż reaktor podgrzeje swoją temperaturę i energia zacznie z tego iść. Jako że na razie energii brakuje w naszej fabryce znowu, bo węgla znowu zaczęło brakować, to niestety to podgrzewanie reaktora troszeczkę zajmie, ale jak już się odpali, to będę mógł wywalić naszą produkcję energii węglowej. A węgiel będzie można zupełnie przestawić i rozporządzić jego dostawę jedynie po miejscach, które potrzebują go do craftingu. Natomiast jeszcze kolejna rzecz to zużyte paliwo trzeba wyciągać z reaktora, żeby się tam nie zapchało i na razie będę trzymał je w skrzyni. Mam nadzieję, że w Factorio nie ma jakiegoś promieniowania, które by spowodowało, że ja tam podejdę i umrę w końcu, jak się tego hmm, zbierze za dużo. Natomiast będzie to można również w przyszłości przetwarzać i odzyskiwać część paliwa ze zużytego paliwa, co jest całkiem spoko. Również jest to rzecz, która znajduje się w Rimatomics. Natomiast pomyślałem sobie, że to tworzenie paliwa uranowego jest troszeczkę zbyt powolne, więc dodałem kolejne jedenaście wirówek, coś koło, i kazałem im przetwarzać uran, który później dostarczamy do fabryki paliwa uranowego. Dzięki czemu będziemy produkować go ponad dwa razy szybciej. I to nawet jeżeli reaktor zużywa to naprawdę powoli. Dopiero problem z tym będzie, jeżeli zechcę zbudować kilka tych reaktorów albo kilkanaście. Ale mi się wydaje, że to dopiero daleka przyszłość, więc na razie martwić się tym nie muszę. Następnie wywalamy naszą elektrownię parową, tą zwykłą, na węgiel. Nie będzie ona już nam potrzebna, bo z tego co zauważyłem, reaktor uranowy tak naprawdę jest znacznie bardziej reliable niż energia na węgiel, w której jeżeli węgiel nie zostanie dostarczony w jakieś pięć sekund, to się kończy cała energia w bazie i wtedy dupa, wydobycie węgla przestaje działać i węgiel jak nie jest wydobywany, to nie może iść i się robi zamknięte koło tego, że ja muszę wziąć węgiel manualnie i go przynieść. Natomiast jako że paliwo uranowe działa bardzo długo, jak również reaktor dosyć długo trzyma ciepło, to mogę spokojnie go zostawić i się tym nie martwić. Jedynie co, to zastanawiam się, jak będzie z tymi działami laserowymi, bo widziałem, że one naprawdę dużo zużywają energii i być może już teraz powinienem zainwestować w drugi reaktor, jeżeli w ogóle chcę ich używać. Gdzieś w międzyczasie musiałem dodać dostawę płytek miedzianych do naszej fabryki niebieskiej technologii, chociaż być może zrobiłem to w poprzednim odcinku, już nie pamiętam, a to dlatego, że w tym odcinku ruda, która znajdowała się tuż pod tą fabryką niebieską, o której raz powiedziałem, dosłownie została cała wydobyta. Tak samo dochodził tam węgiel do piecy, które przetapiały miedź na miedziane płytki, natomiast jako że nie ma tam miedzi, to nie ma potrzeby stania tam również tych pieców i węgiel również został zabrany stamtąd i jedynie dostarczony tam do produkcji stali. Kamienia robi się coraz mniej, jest już go naprawdę mało, ledwie sześćdziesiąt tysięcy, a na koniec odcinka będzie czterdzieści tysięcy, więc to jest kolejny zasób, który będzie trzeba dostarczać pociągiem już bardzo niedługo. Natomiast większym priorytetem są płytki miedziane, których produkcja jest ogólnie na razie troszeczkę zbyt mała i niestety nie są czasami dostarczane do niektórych miejsc. Jeżeli nic nie badam aktualnie i technologia zapcha się w kolejce i nie jest już produkowana, to jak najbardziej mam dosłownie wszystkiego za dużo. Natomiast jeżeli aktywnie opracowuję technologię za technologią, no to niestety przede wszystkim tej miedzi zaczyna brakować, która również zmniejszała się dosyć niebezpiecznie przez ten czas. Nie tak szybko jak ruda żelaza czy węgla, ale że węgla potrzebujemy teraz naprawdę mało, a żelazo mamy już dostarczane, jak również dostarczamy uran, który jest zamiennikiem węgla w tym momencie do produkcji energii, no to zdecydowanie musimy zająć się przede wszystkim dostarczeniem miedzi do naszej bazy. Rudy na mapie są w sumie dwie. Jedna jest trochę dalej i jest w bardzo trudnym miejscu, z którego nie wiem jak miałbym pociąg przekierować, no chyba żebym postanowił przestawić pociąg z żelazem, co zresztą będzie trzeba i tak kiedyś zrobić. Więc postanowiłem zdobyć rudę na północy, tuż przed którą i za którą znajdowało się parę rojów robali, które musiałem rozwalić, jak również wspomogłem się wieżyczkami. No ale to problem nie był. Rozbudowałem nowy obóz do wydobycia miedzi, budowałem tory, które będą prowadzone przez las. No niestety parę drzew trzeba było wyciąć, bo nie chciało mi się ich robić naokoło. No i oczywiście las powoduje, że zanieczyszczenia są troszeczkę zmniejszone. Nie wszystkie trafiają do robali, które niestety nie dość, że za te zanieczyszczenia dosłownie spełnią sobie jednostki, co można zobaczyć przekierowując kursorem na taki budynek robali, czy jak go by tam nazwać, nie wiem, no raczej nie budynkiem, ale co tam. To do tego im więcej tego wchłoną, tym bardziej ewoluują i duże robale zaczynają sprawiać już problem, bo są naprawdę wytrzymałe przeciwko pociskom.
Ale to jest problem na następny odcinek. W tym momencie wracamy do wydobycia miedzi. Tory zbudowane, energia dostarczona. Teraz dostarczamy węgiel do miejsca wyładunku trzeciej linii pociągów z miedzią. Tworzymy miejsca wyładunku miedzi, dostarczamy ją do pieców przetapiających miedziane płytki, które również trzeba będzie przebudować. I dzięki temu wydobycie miedzi w naszej bazie nie będzie nam już potrzebne. Ja nie będę go w tym momencie likwidował i zwyczajnie zaczekam, aż ta cała miedź się tam skończy i dopiero wtedy zamierzam wszystko przebudować. Gdyż w tym momencie nasza baza jest zbudowana absolutnie nieadekwatnie do tego, jak powinna działać. Mianowicie zbudowałem ją trochę tak organicznie, co znaczy, że rzeczy się okrążają, taśmociągi się niepotrzebnie przecinają, nie ma miejsca na powiększenie na przykład przetapiania sztabek, czy tam nie sztabek, płytek. I ogólnie produkcja jest zrobiona w złym miejscu właściwie każda. I ta baza będzie musiała zostać praktycznie całkowicie rozłożona i zbudowana od nowa. Tym razem w znacznie bardziej sensownym stylu, czyli stworzymy cztery czy pięć stacji na pociągi, które będą tuż koło siebie. Z tych stacji będziemy wyładowywać miedź, żelazo, kamień, węgiel i uran. Żadnego z tych zasobów nie będziemy produkowali w naszej bazie. Te stacje będą tak zrobione, że jeżeli nawet jakaś duża ruda żelaza trzymilionowa się skończy, to będę mógł po prostu pójść tam dalej, troszeczkę przestawić tory, w bazie nic nie zmieniać i mieć nowe źródło żelaza od tak. Tak właśnie będę to robił. I całą produkcję będzie trzeba zorganizować tak, żeby można było ją łatwo powiększać i żeby została zrobiona wokół właśnie tych głównych zasobów, które będziemy przesuwać na przykład z południa na północ bazy, a tylko do, dawać dodatkowe taśmociągi na przykład na zachód czy na wschód, żeby szły do produkcji. I żeby to wszystko nie było takie zagmatwane, jak również żebym mógł tą produkcję na bieżąco powiększać, jeżeli tylko będę chciał. Czyli tak, w następnym odcinku będziemy całą bazę przebudowywali, jak również kolejne dwa pociągi są do zrobienia. Mam wrażenie, że tym razem dziewięć i pół godziny mi nie wystarczy, więc jak to z tym będzie, to nie mam pojęcia. Będzie nagrywanie dosłownie jakieś piętnastu godzin na jeden odcinek, ale w sumie tym lepiej, dzięki temu są znacznie ciekawsze, a w Factorio no de facto nie ma nic do pokazywania na bieżąco. Ja się bardzo dobrze bawię, stawiając bloczek za bloczkiem, ale oglądałoby się to raczej, wydaje mi się, że nudno, strasznie i żałośnie. Więc tak, w tym momencie zostało już tam tylko podłączenie wydobycia miedzi do pociągu. Wyładowywanie miedzi w bazie mamy już zrobione i w tym momencie jedyne co, to mogę zająć się usunięciem różnych zagmatwanych taśmociągów, które w tym momencie nie prowadzą już donikąd. Poprawienie żółtych taśmociągów na czerwone w miejscach, gdzie jest to potrzebne. Usprawnienie różnych miejsc, w którym znajduje się dużo przestarzałych konstrukcji lub Taśmociągów podziemnych, które już nie prowadzą pod niczym, gdyż stara rzecz, na przykład stary taśmociąg prowadzący na ziemi został usunięty. W tym czasie zdołałem opracować naprawdę sporo technologii. Myślałem, że mi to będzie gorzej szło, ale jak ludzie mówią o jakichś gigaprodukcjach technologii, to ja nawet nie za bardzo wiem po co, gdyż moja niezbyt efektywna produkcja technologii jak na razie wystarcza, żeby technologia opracowywała się szybciej niż jestem ją w stanie wykorzystać do czegokolwiek. I zwyczajnie mam dużo rzeczy, które chciałbym zrobić, ale mam rzeczy, które muszę zrobić pierwsze i zwyczajnie tamte rzeczy technologiczne muszą po prostu poczekać. Na rzeczy takie jak przestawienie fabryki, żeby ona sensownie działała. Oczywiście mnie to się tam bardzo podoba, ja na nic nie narzekam. Ale jednak ostatecznie wychodzi na to, że rzeczy do robienia są dziesiątki godzin, a rzeczy do pokazania ciekawych no są tylko na przykład trzydzieści minut na odcinek. A, i zapomniałbym dodać, że zbudowałem trzeci wagon dla pociągów z żelazem, żeby tego żelaza więcej naraz dostarczać. No i ostatecznie rozbudowałem jeszcze trochę betonu, gdyż miałem czas, ale tak właściwie to w tym momencie zrobiłem już wszystko, co zrobiłem w tym odcinku. Ale tak jak już mówiłem, moje plany na przyszłość, którymi się z wami podzieliłem, będą musiały zostać zrobione w następnych odcinkach. Mam nadzieję również, że ten odcineczek wam się podobał i że zobaczymy się w następnym, ale to zależy tylko i wyłącznie od was. I cześć!